Sobie o relacji z Duchem Świętym, o tym, co to znaczy być nim napełnionym, to mam taki obraz, że w momencie, kiedy zostałam ochrzczona, i każdy z nas, czy to w dorosłości, czy w dzieciństwie jeszcze, kiedy rodzice nas przynieśli do chrztu, to wtedy otrzymaliśmy znamię Ducha Świętego, coś, co jest niezatarte, nie do wytarcia, nie do wymazania, my to mamy na duszy, ale żeby zobrazować to, to można pomyśleć w kategoriach chipa, takiego duchowego chipa. Został nam duchowy chip, nie wiem co, wszczepiony w naszą duszę. I to jest tak, że po prostu my go będziemy mieć. Pytanie, na ile będziemy z niego korzystać, na ile będziemy wykorzystywać potencjał tego chipa, takie swoistą bazę na Ducha Świętego, to już od nas bardzo zależy. Ale wyobrażam sobie i tak się tego doświadczam, że gdy ja przyzywam Ducha Świętego, gdy ja się o Niego modlę, to jest tak, jakby energia Ducha Świętego spływała do chipa, którego mam od początku swojego życia chrześcijańskiego wszczepionego w siebie. I ta energia jakby aktywuje tą moc, którą ma mój chip. To moje znamię, to moje wybranie w Duchu Świętym na dziecko Boga. I teraz tak, im bardziej ja się modlę, im bardziej przyzywam Ducha Świętego, tym bardziej ten chip jakby jest we mnie aktywny. A jak on jest aktywny, on wysyła swoiste fale do moich myśli, do moich postanowień, do mojej decyzyjności, do mojego ciała, na tyle, że ta energia z wysoka, którą chip, czyli to znamię Ducha Świętego we mnie wychwytuje, ono nagle może się stawać nawet widoczne na zewnątrz dla tych, z którymi jestem, z którymi przebywam, których próbuję czy usiłuję kochać, którym posługuję.